Witam, wiosna, witam w szybkich skuterach. Wypełzłem na dwór, bo się zrobiło ciepło. W środku trochę nie mam miejsca, ciasno jest. Co dzisiaj w szybkich skuterach? Dzisiaj Romet R X L, jak się nie mylę. Dobrze mówię? pięćdziesiąt Premium. Tak to on się prezentuje. Yy, nic go nie rozbierałem. Tak przyjechał do nas. Klient sam rozebrał, coś tu grzebał, yy, nie dał rady. Yy, postanowił nam, nam go przywieźć. Yy, co tutaj do roboty? Podobno, podobno yy, na starter zapala, starter nożny, a nie kręci rozrusznikiem. Widzę, to już coś było robione, pewnie pomiary szły. Mm. Dobra, robimy testa. System na wtrysku. No rzeczywiście. Ciekawe, czy światło świeci z tyłu. No nie dowiemy się, czy świeci, bo po prostu światła nie ma z tyłu. No to kopka. Zobaczymy, czy to... Kopka też już ma dość. No rzeczywiście, chodzi. Tu nie pali. Ciekawe, czy pali na... No, rozrusznik, moment, coś wezmę. Coś wezmę. Obojętnie co. Może być takie coś. Test. Stopka działa.
O, tu może być jakiś problem. Yy... Dobra, pierwsza sprawa, jaka mi się nasuwa. Robimy pomiar, czy świeci stop. I od tego zaczniemy. Kamera na statyw i, i lecimy z temacikiem. Jak było widać na, na próbówce, stop działa, czyli prąd dochodzi. Drugi temacik, jaki tu może być, to zobaczymy, czy do przekaźnika coś, coś dochodzi. Czyli sprawdzimy tak. O, prąd do przekaźnika dochodzi. Prąd mamy. Prąd mamy, tak, prąd jest. Teraz sprawdźmy, czy jest masa. Żeby to chodziło, to musi być masa jeszcze i za chwilę się pewnie okaże, że jest przekaźnik trachnięty. Nie. Nie ma masy. Nie ma masy. Jeszcze raz, żebyśmy wiedzieli, którego kabla szukamy, którego przewodu szukamy. To jest... Dobra. Biało-zielonego szukamy. Ech, biało-zielonego szukamy, czyli co? Idę po miernik i szukamy obwodu zamkniętego. Yy, spróbujemy na krótko przypiąć, na krótko przypiąć yy, cały rozrusznik, znaczy przekaźnik. Czy on nam zakręci? Tu widzę, ktoś już był, bo są kable na odwrót. Trzeba pamiętać o tym, że są kable na odwrót. Mogę zrobić tak. Mogę zrobić teraz tak. To dam tu.
Albo przejścia nie ma, albo, albo coś jest nie tak. Na krótko to powinno... Dobra, nie ma, nie ma masy, nie ma zera, szukamy zera. To bierzemy miernik i idziemy po kablach. Idziemy po kablach, gdzie one idą i gdzie to, gdzie ta masa nam uciekła, bo ta masa gdzieś nam uciekła. Znalazłem ten przewód biało-zielony czy zielono-biały tutaj w tej kostce. Idzie do, tutaj do góry do licznika. Można to zrobić na dwa sposoby. Można po prostu szybko i tanio dociągnąć masę, dociągnąć masę do yy, kostki. Będzie wtedy żyć, będzie odpalać i zrobić na krótko, albo rozkręcić tu to wszystko i no szukać, gdzie tam, gdzie tam jest błąd, gdzie ten przewód idzie dalej i gdzie tam, gdzie tam jest błąd. Dzwonię do inwestora, jak to będziemy robić. Niech zadecyduje. No i za chwileczkę się odzywam. Albo, albo ciągniemy do kostki zero, albo rozkręcamy cały przód i, i szukamy, szukamy gdzie, gdzie ta, gdzie to sterowanie tym, tym, tą masą z tego, z przekaźnika rozrusznika zniknęło. Jest decyzja inwestora. Ściągamy cały przód. Ściągamy cały przód, odkręcamy tutaj to wszystko i, i patrzymy, gdzie tam co nie poszło.
Do tego przełącznika, tego idą dwie kostki. Czyli ten przełącznik jest mądry, nie jest głupi. Dwie kostki masz. I ten przewód nasz yy, zielono-biały, zielono-biały wchodzi, wchodzi w ten przełącznik i wychodzi czerwono-zielony czy zielono-czerwony. Podejrzewam, że błąd będzie tutaj, w tych, tych przewodach. Wypniemy to. Nie wiem, czy mi się uda jedną ręką wypiąć. Jest wypięte. Wypięte. Może kamera na statyw. Kamera na statyw. I spróbujemy coś tutaj zrobić. O, dobra. Wyjechać tym przewodem. Spróbujemy wyjechać tym przewodem. Mamy go tu. Moment, żebyście lepiej widzieli. Mamy go tu i teraz teoretycznie, jak byśmy to zwarli, mam taką z drutu spawalniczego taką podkówkę, jest teoretycznie zwarte. Udało się.
Czyli winowajcą jest ten przełącznik, ten o. Idę zobaczyć, czy taki mam. Na dwie kostki. Jak mam, to wymiana. Składamy, składamy cały przód i skuter gotowy. Idę się zorientować. Jak nie będę miał, no to coś będziemy tutaj lepacić innego. Znalazłem używany taki przełącznik. Sprawdzimy, czy to, czy to żyje. Jak on idzie, tak idzie, tak, i to jest górny. Jest. Tu jest na on, tu na on. Nic się nie dzieje. Jest jeszcze jedna opcja. Jeszcze jedna opcja. Moment, tak zrobimy. I to jest górny, tak, górny. Górny, no. No wchodź tam. Jest. Dobra, na on, na on. Chyba nie trafiłem na, na te. O, teraz jest. Ten, ten, ten mój włącznik będzie też chyba uszkodzony. Tak mnie coś się wydaje. Cyk. Tak, to jeszcze raz może tak spróbujemy. Nie, nie żyje ten włącznik też. Może być tak, że będę miał nowy u siebie na sklepie.
Dobra, na razie zostawiamy, czekamy na nowy włącznik. Zobaczę, czy mam w sklepie nowy włącznik i, i podjedziemy nowym włącznikiem. Dobra, mamy to polutowane. Wszystko tak jak książka pisze. Tu mamy takie obejście zrobione. O to. Zlutowane. W izolacji jest, jest ok. Skuter nie chce zapalić, bo siadł akumulator. Za chwilę go będę musiał przypiąć. Co dalej? No zostało tylko skręcić to, co żeśmy rozkręcili. No i oddać klientowi, nie? Kamera z powrotem na, na statyw i, i skręcamy.
Dobra, z naszej strony wszystko zrobione, poskręcane, żadne plastiki nie popękały, wszystko się, że tak powiem, trzyma. Odpinamy swój sprzęt, zabieramy, zabieramy co nasze, czyli próbówki, mierniki. Próbówki, mierniki, akumulator się ładuje, bo przypiąłem. Pamiętajcie jedno, że najważniejszy jest porządek na warsztacie. Sam się przekonałem, jak szukałem tej próbówki. Gdzieś mam tutaj jeszcze jedną. Dobrze, że kupiłem dwie. Mogłem sobie drugą nową otworzyć, bo tamtej za dziada nie idzie znaleźć. Czyli trzymajcie porządek, odkładajcie wszystko na miejsca, wtedy, wtedy robota idzie szybciej. No co, no to by było na tyle z tym skuterem. Jakbyście mieli taki problem, to już mniej, mniej więcej wiecie, gdzie, gdzie szukać. Yy, podładujemy go trochę. Yy, pokażę wam, że odpala i gaśnie. Już, że tak powiem, w następnym klipie. No i pamiętajcie o lajkach, subskrypcjach. Niech się niesie. Subskrybentów już, że tak powiem, mam przeszło stówkę, to już się coś zaczyna dziać. Akumulator już w miarę naładowany, powinien zapalić, minęła z godzina. Zająłem się w tym czasie czym innym. Yy, no to co, przyszło podsumowanie takie. Cyk. Wszystko działa. Jaka jest różnica? Różnica jest taka, że jak mamy zgaszony, rozrusznik będzie kręcił, ale nam nie odpali. Włączamy, włączamy.
Cała różnica. Gdzie szukać takich usterek? No najbardziej, yy, najbardziej prawdopodobną taką usterką jest zawsze światło stopu. Yy, znaczy w sumie jego brak. Bo tu jest tak zrobione, że prąd do tego przekaźnika jest brany zawsze ze światła stopu. Dlatego przy odpalaniu musimy nacisnąć klamkę. Wtedy idzie sygnał na przekaźnik rozrusznika, ale sygnał idzie przez ten przełącznik, jak widać. Tak to jest wszystko zorganizowane. Takie, takie zabezpieczenie. Są jeszcze wersje, które, tak jak ten ma, cyk, stopka boczna. Jest czujnik stopki bocznej. On też często, często ulega awarii. No i wtedy nic się nie dzieje. Jak widać, nic się nie dzieje, bo jest stopka boczna wysunięta. Jest to taki szereg zabezpieczeń, no, które według mnie, jak są, to powinny być. Co jeszcze zawsze można sprawdzić? Tutaj tą kostkę, to jest kostka od przekaźnika, jak widać. Tu jak się podłączy próbówkę, czyli taką zwykłą na dwanaście woltów, powinna świecić po, po przypięciu, yy, przypięciu prądu, nie? Czyli yy, no co, na dzisiaj koniec. Pamiętajcie o, o subach, komentujcie, niech się niesie. Co z tym włącznikiem? Jak będzie dostępny, sprowadzę je do, do sklepu. Nie wiem, czy właściciel podjedzie, wtedy wymienimy ten przełącznik, czy po prostu zostanie tak. Podejrzewam, że zostanie tak i, i będzie jeździł. Dobra, pakuję go na samochód i pokażę wam zdjęcie jeszcze, jak, jak będzie zapakowany. No i bierzemy się za następnego, nie?